Dziewczyny, patrzcie.
Lufę do tyłu.
Proszę Państwa, tutaj jest na środku placu jeszcze replika czołgu Renault F-17 z I wojny światowej. Proszę kilka słów powiedzieć o nim.
Witam, szanowne Państwo. Powiem krótko
Czekaj.
na temat naszego czołgu. Cała historia powstała w 2010 roku, kiedy nasz świętej pamięci kolega instruktor tego oto czołgu jechał z kolejnej inscenizacji i został zaczepiony przez reżysera filmu Bitwa Warszawska 1920. On zaproponował, że zbuduje na potrzeby tego filmu właśnie taki czołg, jaki tutaj stoi na dole. My jesteśmy w posiadaniu dwóch sztuk tych czołgów i bagatela, produkcja tego czołgu trwała 3,5 miesiąca, w sumie dwóch. Przyczyniła się do tego, że tak powiem, garstka osób, łącznie z nami tutaj. I dzięki temu filmowi możemy podziwiać jedną z rekonstrukcji historycznych właśnie tym naszym malutkim czołgusie. Dziękuję.
Dziękuję pięknie, bardzo piękna naprawdę replika czołgu Renault F-17. A teraz w akcji specjalnie dla Państwa czołg Merida. 54 tony żywej stali.
Merida to no czołgi mają imię?
Tak.
To jest nazwa. Się nie nabijaj.
Będziecie mogli Państwo porównać trzy różne czołgi. Niemiecki Leopard 1, Renault F-17 z I wojny światowej i czołg z okresu Rzeczpospolitej Ludowej Merida.
Skoro dzisiaj żołnierze z góry będzie demolka. No, demolka. Widzi się wszystko.
Nie idźcie.
Jedzie dalej.
Nie idźcie.
Niemiecki czołg Leopard pochodzi z przełomu lat 80. i 90.
Samego? A wiesz, że ja się przejechałam na górę do samej góry? Siedziałam w środku, normalnie siedziałam, wtedy była demolka. I nawet jeden taki mały człowiek taki siedział, kiedy niszczyli dom i to właśnie on kierował. A on miał gdzieś 5 lat. No taki kłopot z tym.
No to prosimy teraz o kilka słów o czołgu. Proszę opowiedzieć.
A kiedy